Dzisiaj pouczająca bajka o tym, jak działają nasze przekonania. Zając chciał przyciąć żywopłot, ale nie miał nożyc. Myśli, pożyczę. Od kogo? Od gąsienicy. Wszyscy w lesie wiedzieli, że gąsienica ma najlepszy sprzęt ogrodniczy. Więc zając wychodzi z domu, idzie do gąsienicy i myśli, kurczę, ta gąsienica to jest taka chamska, taka niemiła, taka nieużyta, pewnie mi nie pożyczy tych nożyc. Idzie dalej i rozkminia. Albo mi pożyczy, myśli, ale zrobi mi wielką łaskę. Co to nie ona, jak ona jest łaskawa. Jeszcze nie daj Boże, zarysuję jej te nożyce i zrobi mi wielką awanturę i wszystkim opowie, że zniszczyłem jej sprzęt. Idzie dalej i cały czas rozkminia. W ogóle bym nie przycinał tego żywopłotu, nie pożyczałbym tych nożyc, nie szedłbym do gąsienicy, bo mi tylko nerwów napsuje. No ale nie mogę, bo swoich nożyc nie mam, a żywopłot mi się rozrósł i muszę pożyczyć. I w końcu dochodzi do domu gąsienicy. Puka do drzwi, otwiera gąsienica, a zając mówi i wsadź se w dupę te nożyce.